Mam nadzieję, że wasze dyngusy są mokre, jajka smaczne i ogólnie wszystko w porządku. Nie wiem, czy jest to dobry wstęp, nadal będę się nad tym zastanawiał. Tak czy siak wiem, że witam was w kolejnym odcinku Draftu do Chwały. Oczywiście dziś mamy lany poniedziałek, więc mam nadzieję, że święta mijają wam w spokoju. Teraz przed kolejnymi śniadaniami i obiadami możecie zobaczyć kolejny odcinek, mam nadzieję, że waszej ulubionej serii. Jeżeli ją lubicie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji oczywiście kanału Koza Stream. No i co ważne, tutaj możecie oczywiście jak zwykle zobaczyć, za ile sprzedały się poszczególne karty. No i w międzyczasie rozpoczął się Team of the Tournament, Knockout Tournament Stage, wiecie, o co chodzi, słuchajcie. Ważne jest to, że dzięki temu, dzięki zadaniom tygodniowym mamy paru zawodników, którzy, nie wiem akurat czy spośród tych, ale mogą coś kosztować. Na przykład nawet taki Rodriguez jako Anglik będzie się sprzedawał, będzie coś kosztował, dlatego ja sobie teraz tego nie przedłużam, będę musiał przepatrzyć tych zawodników, no ale zrobię to oczywiście poza anteną. Teraz czas skupić się na kolejnym drafcie. Jak widzicie, nasz bilans końcowy nie wygląda za dobrze, ale teoretycznie matematycy i astronomowie wyliczyli, że ten odcinek będzie tym, w którym wygrywamy draft. Przynajmniej tak powinno być, albo przynajmniej dochodzimy do finału. Draft wygramy, jeżeli będzie Eusebio Primer. Zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. Wiem, że na początku nie ma Eusebio, ale jest Ruud Gullit, co mnie oczywiście bardzo cieszy. Wybrałem formację 4-1-2-1-2, bo jest jedną z moich ulubionych, a teraz kolejne karty. Robert, przepraszam, ty wiesz, my prawda, no, ty wiesz, my się lubimy, ale tutaj Heung-min Son z tą kartą musi wylądować w naszym zespole, bo po prostu w FIFA no jest dużo lepszym zawodnikiem, chociaż ostatnio z Robertem Lewandowskim zaszliśmy naprawdę daleko. No tutaj weźmiemy sobie Austina, bo jak coś będzie on startował i najwyżej kogoś będziemy wpuszczali z ławki, a kolejny zawodnik na środek pomocy to niestety nie Paul Pogba. I teraz trzeba się zastanowić, któż to może być. No najlepszą kartę chyba będzie miał tutaj João Mario, chociaż w sumie Fabian Ruiz wygląda też nie najgorzej. Ten zawodnik z Serie A też nie jest zły, a w sumie możemy mieć tu Ruda Gullita, więc weźmy sobie Barellę na wszelki wypadek. Tutaj na przykład by się przydał João Cancelo. Tutaj naprawdę nie pogardziłbym tym zawodnikiem, niestety jest Hakimi. Na razie go weźmiemy, bo tutaj lepszej opcji nie widzę. Zobaczymy, jak to się potem poukłada. Więc może przejdźmy do obrony, bo to będzie naprawdę istotne, żeby teraz ładnie nam się to pozgrywało i tu mamy naprawdę dobre wybory. Jest Hernandez, ku któremu chyba skłaniam się najbardziej z jednego powodu. Jest to grywalna liga i grywalna formacja, po prostu będzie jak to ułożyć, ale z drugiej strony ten Giorgio Chiellini wygląda naprawdę dobrze. Weźmy go, weźmy go, nie wiem, jak to poukładam z nim, ale w sumie Aleksandro leci dosyć często, a tu pominąłem i nie żałuję. Paolo Maldini, oczywiście Varane jest lepszą kartą, jeśli chodzi o cenę ogólną, ale my weźmiemy sobie włoską ikonę, no bo ta obrona wygląda naprawdę dobrze i teraz Wojtek Szczęsny.
No Wojtka nie ma, ale na Dawida De Gea narzekać nie mogę. Zobaczmy więc lewą obronę. Czy będzie tutaj Alex Sandro, który wypada bardzo często? Sandro nie ma. Weźmiemy sobie chyba tego zawodnika z Villarreal, bo wygląda najlepiej? Nie, nie wygląda najlepiej. Najlepiej wygląda tutaj Firpo. Dlatego zdecyduję się na Hiszpana z Betisu. Zobaczmy teraz środek pomocy. Co nam się tutaj poukłada? Shit. No jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze i chyba Luka Modric to jest gracz, któremu odmówić nie możemy tutaj, więc weźmy go sobie. Nie wiem, jak to wyjdzie ze zgraniem dalej, ale no w tej wersji Luka naprawdę wygląda tak, że nie można mu odmówić, a Kalidou Koulibaly w środku pola naprawdę nam się przyda. Tak więc no, to jest jeden z tych draftów, gdzie mamy aż troszkę za dużo niektórych dobrych kart, bo po prostu tych lig jest tyle, że nie wiem, jak to połączymy. No zobaczymy dalej. Tutaj niech będzie Musa, no bo nie widzę innej opcji, żeby to miało ręce i nogi. No i co? Czekamy na lepszego napastnika. Cristiano Ronaldo pasowałby tu perfekcyjnie. Zastanawiam się nad może Strakoszą na bramkę, chociaż w sumie nie, no bez przesady. Weźmy sobie w takim razie tutaj Jesse'ego Lingarda. Nie wiem, czy on znajdzie miejsce tu w składzie. Chociaż w sumie mógłby jako środkowy pomocnik ofensywny. Oczywiście jest tutaj minus 5 zgrania, ale teraz plus 2, czyli niewiele to poprawiło naszą sytuację. Będziemy się potem zastanawiali, jak to zrobić. A teraz kolejne rozdanie. Jest Mo Salah, jest Alexis Sanchez, jest Vertonghen, który nam tutaj zbytnio no, się nie przyda jednak. Więc myślimy tu po prostu nad zawodnikiem na zmianę i wydaje mi się, że najlepszy będzie tutaj Momo Salah ze względu na tą kartę, ale w sumie on ma dużo lepszych kart, więc weźmy sobie tu Alexisa Sancheza. Karta 90, chociaż występów niezbyt dużo, co jest bardzo ciekawe, a tu N'Golo Kante, fantastycznie, że trafia nam się Francuz, aczkolwiek to może być jeden z tych dziwnych przypadków, że zawodnik, który jest jednym z najlepszych zawodników w grze, nie będzie miał miejsca w podstawowym składzie, bo po prostu na razie nie wiem, jak to zrobić. Tu weźmiemy sobie oczywiście Williana, bo wydaje się być najlepszą opcją. No, przydałby nam się tutaj niezwykle Marcelo. Nieważne czy toty, czy nie toty, bo naprawdę ta karta by nam bardzo pomogła, jeśli chodzi o zgranie, bo tutaj tego zgrania nam troszeczkę brakuje. Zobaczcie, jest go tylko 78 i szczerze nie mam zbyt wielu pomysłów, jak można by to było poprawić. Tu weźmiemy sobie mnie, bo on może zagrać w zasadzie na każdej pozycji. Moglibyśmy pomyśleć o właśnie, o czymś takim. No i chyba wrócimy do rozwiązania z tym zawodnikiem, z Austinem, bo mamy wtedy zgrania 85. Ale nadal no, wygląda to dosyć i ciekawie, i nieciekawie, bo to są niezłe karty, ale tego zgrania troszkę brakuje i to mnie martwi. No niestety, Marcelo nie mamy i trzeba się zastanowić, jak to rozwiązać. Jest Espinoza nas nie interesuje, jest Dela Beja, on ma fatalną kartę, ale będzie miał więcej zgrania niż Firpo, bo ten nie jest na swojej pozycji do końca. A w sumie tutaj i tak nie ma za dobrych kart, więc weźmiemy sobie tego Dela Beję, bo zobaczcie, że dzięki temu... A no tak, bo to jest Las Palmas, a Las Palmas jest teraz w Segunda. Okej, to niewiele zmienia w takim razie. Kolejne rozdanie tak samo nie wnosi zbyt, zbyt dużo. Weźmy sobie zawodnika West Bromu, bo nie widzę tutaj nikogo, kto by mógł nas zainteresować. Trzy ostatnie pozycje z pola, z czego jedna mieszana, więc tam miejmy nadzieję, że będzie coś ciekawego. Tu weźmiemy sobie Bernardeschiego, okej. Zobaczmy tą pozycję mieszaną. Czy tu będzie Marcelo? To by nas naprawdę uratowało. Jest Aleksandro! Ale czy to nas interesuje? Oczywiście miałbym on zgranie wtedy, ale wtedy mniej zgrania będzie miał Luka Modric, no ale z drugiej strony nie będziemy mieli tego Firpo, więc wydaje mi się, że weźmiemy sobie tutaj Alexa Sandro. Będziemy zaczynali wtedy z Austinem. No zobaczymy, no niestety to jest tego typu draft, że nie da się ułożyć wszystkich tych zawodników w jednym składzie, bo po prostu jest ich za dużo dobrych. A tu jest Karim Benzema. Wydaje mi się, że Karim Benzema ratuje nam tutaj naprawdę mocno sytuację. Weźmiemy sobie oczywiście Francuza w takim razie, bo mamy duży boost do zgrania tutaj. Aleksandro sprawia, że mamy +1 do zgrania tutaj i wygląda to zdecydowanie lepiej. No wolałbym mieć, przyznam szczerze, kogoś innego na tej prawej obronie, no ale nie było tam jak tego dobrze wykończyć na dobrą sprawę. Zastanawiam się, czy N'Golo Kante na przykład by coś tutaj zmienił, ale niewiele. Musielibyśmy go wtedy jakoś przerzucić, żeby miał połączenie z Benzemą, a jest to do końca niemożliwe przez to, że <coughs> Ruud Gullit ma kartę SN. Gdyby był SPO, to w ogóle... Przez to, że Ruud Gullit ma kartę SN. Gdyby był SPO, to w ogóle byśmy nie mieli tutaj najmniejszych problemów. Zastanawiam się, jak to tutaj jeszcze ograć. Mniej zgrania będzie miał wtedy Koulibaly tutaj. A gdybyśmy teraz wrzucili Kante, ile on będzie miał zgrania? To będzie znowuż -1, tak? Będzie miał 6, 7, ale szczerze to wydaje mi się być najmocniejsze rozwiązanie z tych wszystkich, więc chyba przy tym pozostaniemy. No i czas jeszcze na bramkę. Tutaj tylko Wojtek Szczęsny sprawi, żebym go wrzucił do składu. No Buffon z całym szacunkiem jest gorszy od De Gea, tak więc Hiszpan pozostanie tu. Mamy 90 oceny ogólnej. No draft wygląda naprawdę fenomenalnie, jeśli chodzi o niektóre z tych kart. Boję się, chociaż w sumie zmienników mamy nie najgorszych. Po raz kolejny nie mamy Ronaldo w drafcie, nie mamy po raz kolejny Messiego w drafcie. Swoją drogą boli mnie strasznie fakt, że jeszcze nie widziałem Ronaldo Fenomeno w żadnym z tych draftów, a wiem, że Brazylijczyk jest dostępny jako karta, więc to jest naprawdę duża szkoda. Układam to, żeby zobaczyć, jaki rating nam się uda ułożyć. Bawi mnie trochę to, jak niektórzy uważają, że zmiana zawodników tutaj nie wpływa na ocenę ogólną draftu, ale co ja tam wiem. Dobra, tak więc słuchajcie, mamy już 91, no i w ten sposób mamy 91 oceny ogólnej. To już się nam nic nie zmieni. Zastanawiam się, kogo chce się pozbyć, no Buffona nie potrzebujemy stanowczo tutaj. No i Musa w sumie nie wiem, czy będzie grał, wątpię w to, ale czemu nie wrzucić go tutaj za Za Jesse'ego Lingarda, bo w sumie wolałbym grać Musą wtedy. No dobra, zobaczmy sobie jeszcze menadżera. Zgrania nam odrobinę brakuje. No i ci menadżerowie, no jakby to powiedzieć, widywałem lepszych. Mamy jednego z ligę i to jest jedyna liga, która tutaj w ogóle występuje, więc weźmiemy go sobie, bo to jest stanowczo najlepsze rozwiązanie, więc no jest to najgorszy draft, jeśli chodzi o zgranie, jaki mieliśmy i mam nadzieję, że tego nie będziemy czuli. No karty są naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite, więc teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko tutaj zmienić wytyczne. Nie wiem, czy wy chcecie to oglądać, czy nie, dlatego dzisiaj wam to pokażę. Ostatnio wam nie pokazywałem, dzisiaj wam to pokażę, więc zrobimy w ten sposób. Jeśli chodzi o linię, to oczywiście biorę cofniętą, bo ja tak wolę grać, samemu ją jeszcze cofam tutaj. Szybkie konstruowanie akcji, przy rzutach rożnych możemy mieć tyle, przy rzutach wolnych nie potrzebujemy aż tak dużo zawodników, zagęszczenie jedenastki dosyć wysokie. No i teraz to, co najważniejsze, wytyczne. U napastnika potrzebujemy, żeby wybiegał za plecy obrońców. Damy agresywne przechwyty, trochę się zmęczą, ale dzięki temu, no ja lubię po prostu, żeby ci napastnicy mocno tam pracowali z przodu. Nie są to najlepsi gracze, ale też nie jest najgorzej, więc wydaje mi się, że przynajmniej Son nie będzie musiał być zmieniany. Zostawaj z przodu, agresywne przechwyty, ok. Ruud Gullit oczywiście będzie miał zostawaj z przodu, chociaż nie wiem, czy będę, chyba będę zmieniał w ogóle Gullita z Modricem, jeśli chodzi o tą formację, bo wolę mieć troszkę więcej, chociaż mamy Koulibaly'ego do walki w powietrzu, ale wolę mieć Gullita chyba troszkę bardziej z tyłu. Zresztą zobaczymy. Jak na razie w pole karne przy centrach, tutaj będziemy mieli pilnuj pozycji, agresywne przechwyty. No i lecimy dalej. Środkowi pomocnicy będą mieli to, co najważniejsze, krycie środka. Jeden z nich będzie miał zostawaj z tyłu, nim będzie N'Golo Kante. Będzie miał oczywiście agresywne przechwyty i to zostawiamy w ten sposób. Luka Modric będzie mógł się podłączać do przodu, ale tutaj niech tym operuje sobie jego zwykła pracowitość. Jedyne, co w takim razie damy, to krycie środka i w pole karne przy centrach. Jeśli chodzi o Koulibaly'ego, to dajemy mu zostawaj z tyłu i krycie środka. Jeśli chodzi o lewą stronę, to tutaj zostawaj z tyłu jedynie dla bocznych obrońców i o prawą stronę tak samo. No i to tyle. Tak wyglądają te wytyczne. Luka Modric może bić stałe fragmenty gry, rzut wolny z bliska Gullit, kapitanem Gullit. Nie wygląda to źle. Trzymajcie kciuki, żebyśmy coś tutaj byli w stanie ugrać w tym drafcie. No jest na pewno dużo lepiej niż poprzednio. I w zasadzie, jak na to patrzę, to mamy tylko dwie karty zwykłe i gdyby się uprzeć, moglibyśmy mieć tutaj cały specjalny draft. Tak więc czas poznać skład naszego pierwszego przeciwnika w tym drafcie. Jedenastka naprawdę dobra, oceniona na 190. Oczywiście mógłby mieć kogoś lepszego niż ten Alan w środku pola, który do pewnego momentu był kartą absolutnie znakomitą, nie zrozumcie mnie źle, no ale przede wszystkim w draftach, kiedy ściera się na przykład z takim Rudem Gullitem, no to już troszeczkę Brazylijczyk nie starcza. A jeśli chodzi o samego Ruda Gullita, no to nie ma pojęcia, jak to się stało. Słuchajcie, będzie parę pudeł Holendra absolutnie dla mnie niewytłumaczalnych i grało mi się nim bardzo dobrze, nie zrozumcie mnie źle, ale to, co zrobił, to naprawdę nie wiem, tak samo nie wiem, jak to jest możliwe, że Son strzela tak piękną bramkę i bramkarz ani drgnie. Naprawdę Koreańczykiem grało mi się Fantastycznie, muszę przyznać, że ta karta w tej wersji mega mi przypasowała i zacząłem się w pewnych momentach zastanawiać, czy nie chciałbym go kupić do swojego składu. No, pokochałem tą kartę tak samo jak jego wersję w FIFA 17, którą rozegrałem naprawdę mnóstwo spotkań. Ale wracając już do tego, co macie na ekranach, Son napędza kolejną akcję, Karim Benzema kładzie rywali, no i Ruud Gullit strzela bramkę na 2-0. Nie Son napędzał tą akcję, tylko Ruud Gullit, no już Koreańczyk wszedł mi do głowy, jak sami słyszycie, ale naprawdę grało mi się w tym drafcie nim bardzo, bardzo dobrze. Teraz akcja przeciwnika, 53 minuta, zejście do środka, porobił mnie jak chciał i uratował mnie David De Gea, dzięki któremu zachowujemy czyste konto w tym pierwszym drafcie i to jest też powód, dla którego zawsze wolę mieć Dawida De Gea nawet na 7 zgraniach niż jakiegokolwiek innego bramkarza w tej grze. Po prostu uważam, że golkiper Manchesteru United w tej Fifie jest bezapelacyjnie najlepszy i nawet ikony i ktokolwiek inny nie sprawi, że wolałbym mieć tam kogoś innego. Drugi skład naszego, znaczy skład naszego drugiego przeciwnika, 90 oceny ogólnej, atak niesamowity, bo Mbappé, Ronaldinho, Pele, no ale umówmy się, zabrakło mu troszeczkę tego zgrania i to jest jeden z tych draftów, w których no ma się dużo mniejsze szanse niż rywale. Mimo to on zaczął i tutaj Ronaldinho pomylił się paskudnie, no gra głową nigdy nie była najlepszą stroną Brazylijczyka. No po raz kolejny teraz ratował nas David De Gea, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o ataki przeciwnika. Potem ja doszedłem do głosu. 37 minuta, bardzo dobrze wyprowadzona piłka do Ruuda Gullita. Holender jeszcze czeka, żeby nie kończyć samemu tej akcji. Son! Piękne wyjście na pozycję, piękne uderzenie drivenem, no i przypomniały mi się te czasy FIFA 17, bo naprawdę Koreańczyk w tej wersji jest tak samo dobry jak ten Player of the Month, którego posiadałem właśnie w FIFA 17. Tu prawie udało się odebrać piłkę, niestety zrobiłem to dopiero potem w środku pola, no ale skoro już ją miałem, to czas zacząć kolejną akcję. Tutaj możecie w ogóle zobaczyć, w ilu atakach uczestniczył u mnie Ruud Gullit. Naprawdę Holender był nieoceniony, tak samo zresztą jak Karim Benzema, bo muszę przyznać, że w tym zespole pełnił troszeczkę taką rolę jak z Cristiano Ronaldo. Dobrze podawał, dobrze wychodził na pozycję, no z driblingiem mogłoby być trochę gorzej, znaczy to jest moja wina, po prostu nie chciałem zrobić tego, co tutaj nawyczyniałem. Tak czy siak, mieliśmy rzut rożny, a z Ruudem Gullitem te rzuty rożne były naprawdę bardzo niebezpieczne, co widać po tym lekkie wycofanie, żeby dać Holendrowi się rozpędzić. No i mamy bramkę na 3-0, uspokajam przeciwnika, mówiąc mu, że raczej w tym spotkaniu już więcej nie wskóra, on się ze mną zgadza i z tego spotkania postanowił wyjść, tak więc Wakanda żegna się z tym draftem, a my przechodzimy do kolejnego składu. Naprawdę mega obrona, słuchajcie, Ramos, Maldini, bardzo fajny skład mojego rywala, ale ten Juan Fran na lewej stronie nie miał pełnego zgrania, co jak zobaczycie za chwilę troszkę mojego rywala kosztowało, ale jak na razie to on był przy piłce, troszkę przypadku, że ona nie trafiła pod nogi jednego z moich zawodników, ale potem poradził sobie mój przeciwnik świetnie, strzelając naprawdę ładną bramkę w 37 minucie, tak więc musiałem gonić niemalże tuż po wznowieniu. Luka Modric do Gullita.
No i to jest jedno z tych pudeł, o których mówiłem. Naprawdę nie mam pytań. I słuchajcie, nie zrozumcie mnie źle, Gullitem grało mi się super, ale to, jak on się mylił w paru sytuacjach, dla mnie niezrozumiałe, w przeciwieństwie do decyzji arbitra. Rzut karny oczywisty i czerwona kartka dla Juana Frana, tak jak mówiłem, mojego przeciwnika kosztowało to, że zawodnik Atletico nie był na pełnym zgraniu. No i też, no, w sumie rozumiem, nie mógł podjąć innej decyzji, mógł mnie puścić, raczej bym to wykończył też, więc w sumie tutaj no, musiał dokonać szybkich obliczeń, wybrał źle, w przeciwieństwie do mnie, bo ja tutaj naprawdę ładnie sobie wszystko wyklepałem w tej akcji i mieliśmy już 2-1. Jak widzieliście, po raz kolejny akcję napędzał Ruud Gullit, naprawdę był on nieoceniony, no ale będę wracał ciągle do tych jego wykończeń, bo ich naprawdę nie rozumiałem, jak to jest możliwe, że zawodnik tej klasy tak bardzo mylił się w naprawdę prostych sytuacjach. Tutaj mamy kolejny rzut karny, nie jestem do końca przekonany, czy to była intencja mojego rywala, żeby Ramos faulował. Myślę, że albo mu zapamiętało, albo to był jakiś odruch zawodnika już wykonany przez komputer. No to nie jest mój problem, tak samo jak to, że prowadzimy w tym drafcie już 3-1. Luka Modric, przed chwilą asysta do Williana, wcześniej jeszcze bramka z karnego, no i teraz dokłada jeszcze jedną bramkę z jedenastki. Tak więc prowadziliśmy już dwoma bramkami, byłem dosyć spokojny, aczkolwiek przeciwnik złapał kontakt po tym naprawdę ładnym uderzeniu od słupka, piłka wpadła do naszej bramki, ale tutaj N'Golo Kante złapał piłkę w środku pola karnego i stwierdził: czas strzelać, strzelił, no i prowadziliśmy już 4-2. Tutaj jeszcze faul Silva i mój przeciwnik stwierdził, ok, 15 minut wirtualnego czasu gry, nie starczy mi na strzelenie dwóch goli, jeszcze ta kartka dla Silvy myślę, że przelała czarę goryczy, no i żegnamy się przedwcześnie i przechodzimy do kolejnego składu przeciwnika, który jest składem finałowym, słuchajcie, czyli sprawdza się. Odpadliśmy w pierwszej rundzie, <laughs> przechodzimy do finału, tylko pytanie, nie miałem Eusebio Primera, więc czy ten draft uda mi się wygrać? W 13 minucie byłem bliski otworzenia wyniku, niestety no nie wyszło. Teraz mamy minutę 28 i nie wiem do końca, czy to był mój błąd, bo ja widziałem, że mój zawodnik jest przed Neymarem na radarze, ale po prostu wersja Toty okazała się być zbyt szybka. No i mamy bramkę 1-0 dla przeciwnika. Zwykle rozgrywam w ten sposób wykopy od bramki, tym razem się nie udało, trzeba gonić, jest Ruud Gullit, wychodzi na pozycję, przekłada piłkę na prawą nogę i o dziwo kończy bez problemu, bo już byłem przekonany, że ta piłka albo powędruje gdzieś w prawo, albo ponad poprzeczką. Na szczęście nie pomylił się Holender w tak ważnej dla nas sytuacji. Potem wygrany pojedynek w środku pola. Willian czeka, żeby móc gdzieś podać. Jest Son. Son podaje po raz kolejny do Brazylijczyka, który urywa się naszym rywalom. No i mamy już bramkę na 2-1. Willian wchodził na pozycję napastnika za Karima Benzemę, którym, jak mówiłem, grał mi się całkiem nieźle. No ale dosyć szybko wchodził Brazylijczyk, bo po prostu to tempo było mi potrzebne. Tutaj widzicie bramkę, po której niepotrzebnie zrobiłem tą kalmę, o czym przekonacie się za chwilę i było mi mega głupio.
Bramka strzelona przez Sona automatycznie. Jak widzieliście, nie wykończył tej akcji Ruud Gullit, chociaż moim zdaniem powinien. No a teraz ja tej kalmy żałowałem, bo faul Maldiniego w polu karnym. No i czy to był faul? Nie jestem do końca przekonany, ale okej, sędzia tak uznał. Mamy jedenastkę dla przeciwnika, do piłki podchodzi Pele, no i niestety udało mu się to wykończyć. Tylko parę minut po tej jedenastce, w zasadzie parę sekund po tej jedenastce miała miejsce moja akcja, co zobaczycie za chwilę. I moim zdaniem interwencja przeciwnika była dosłownie identyczna jak ta, której dokonał Maldini 95. Tutaj widzicie, że ta piłka troszeczkę zaplątała się w środku pola. Było dużo dziwnych sytuacji. Zaraz będziemy właśnie dochodzili do tej, jeszcze w ogóle wszedłem na defensywny, jak musicie zobaczyć. No i teraz mamy tą akcję. Willian podaje do Sona, Son wbiega w pole karne przeciwnika i szczerze powiedziawszy, jeżeli karny był na Maldinim, to znaczy za faul Maldiniego, nie mam pojęcia, jak faul był tutaj, ale widocznie gra stwierdziła, trzeba to wyrównać, bo tutaj splot strasznie dziwnych zdarzeń sprawia, że Gullit strzela bramkę na 3-3, no i jesteśmy w dogrywce. Tu mój paskudny błąd w obronie. Tym De Geą wyszedłem, wiedziałem, że to będzie gol. No to był Mbappé, on nie mógł się pomylić w takiej sytuacji. No i przegrywamy w dogrywce, słuchajcie, minuta 120. Lecimy z ostatnią już niemalże akcją meczu. Jest Willian, tam widziałem na dłuższym słupku jednego z zawodników. Hakimi nie myli się w tej sytuacji. Mimo zmęczenia, prawy obrońca wpisuje się na listę strzelców 4-4, ale to jeszcze nie był koniec. To jest naprawdę tak pechowy gol. Zobaczcie, tutaj ta piłka już była wybita. Nie zdążył zebrać jej mój zawodnik. Ja tutaj odcinałem podanie. Udało mi się to zablokować, ale potem niestety piłka pada pod nogi Neymara. No i powiedzenie się sprawdza. No Eusebio Primer, no win. Uła, co to były za emocje, słuchajcie, no niestety. Matematyka musiała się zgadzać. Nie było Eusebio Primera, nie było zwycięstwa w drafcie. Bardzo wyrównany finał. Roztrwoniłem przewagę, co prawda nie wiem, jak to jest możliwe, że był faul Maldiniego, a potem nie było faulu na moim zawodniku w polu karnym. Ale życie, słuchajcie. Przegrywamy w drafcie, jestem w stanie to przełknąć, bo mecz był naprawdę wyrównany. Zobaczmy jeszcze tylko te paczki, czy będzie tutaj coś ciekawego na koniec, czy będą prezenty wielkanocne. No lanie w drafcie było. O, jest walkout pierwszy w tej serii. Zobaczmy, jaka to będzie karta, jaka to jest flara. Nie mam pojęcia, ale wiem, że ten draft już się zwrócił. Hiszpania, środkowy pomocnik, niech to będzie Thiago. Jakby normalnie cieszyłbym się z tego zawodnika, ale 8-7 gwarantuje nam, że ta seria potrwa. Wreszcie coś dobrego, słuchajcie. Wreszcie mamy walkout i to są przynajmniej dwa drafty, tak więc to mnie cieszy. Wszystko bierzemy do klubu. No i zobaczmy w takim razie drugą paczuszkę. Cieszę się, cieszę się, słuchajcie, że dostaliśmy ten walkoucik. To mnie naprawdę bardzo jara, bo to mocno przedłuża nam. Teraz te drafty daje nam przede wszystkim komfort. No i zobaczmy, co tu jest środkowy pomocnik, czyli João Moutinho, 8-1 oceny ogólnej. Nie wiem, czy on jest coś warty teraz, ale to wszystko zobaczycie potem. No, nie będę tych kart przy was wystawiał, po prostu to wszystko weźmiemy sobie do klubu, tego gracza na listę transferową. A co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Słuchajcie, jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego na święta, jeżeli oglądacie to jeszcze podczas Wielkiej Nocy. A teraz to byłoby na tyle.
To był Koza kanału, Koza Stream. No i super, naprawdę się cieszę, że jest walkout, że był draft, w którym dotarliśmy do finału, były emocje i naprawdę dużo się działo. Na razie, piona!